Siema, dzisiaj zagramy na Bedwarsach na serwerze NSSV. Długo tu nie grałem i zobaczymy, co się zmieniło. Była nowa edycja i wszystko jest zmienione. Ok, pójdziemy sobie tam. Bocian niech buduje. No, szybciej, szybciej. Zaraz musimy sobie secik ulepszyć i lecimy na innych. Bloków nie mam już. Dobra, wracamy. Tu są. Drewno się przyda, obudujemy łóżko. Tak już bardziej porządnie, ale na szybko. Żeby tak nam szybko nie rozwalili. O, tu nie mogę postawić, ok. Dobra, jeszcze tu i lecimy. Jeszcze mogę tu nie ogarniać, więc jak mi źle pójdzie, to nie piszcie złych komentarzy, że grać nie umiem czy coś. O, tam są emeraldy. Dobra. Tam zobaczymy, co jest. Nie będę skakał do dziury. Aha. Dobra, to wrócimy. Widzę, że technik z NSSV się postarał i zrobił tak, jak na innych serwerach dawno było. 1 do 1. Te Bedwarsy są prawie. Na Hypixelu może były kilka lat temu takie same. Jedyne, co tu jest autorskie, to chyba mapy. Ale nie mam pewności, bo NSSV też brał z internetu.
Tu już... O, zebraliśmy. Tu jeszcze będzie. Teraz wracamy do bazy i coś kupię za te emeraldy i diaksy. A pójdziemy sobie na niebieskich. Najwyżej to stracę. Trudno. Ważne, że próbowałem. Kupimy sobie mieczyk, drewno i może wełnę. Ok, secik też mamy lepszy. Ok, drewno musi wystarczyć. Tu trochę rozwalone, to naprawiłem. Może będą znowu emeraldy. Zbudowałem tutaj mostek, żeby w razie co nie spaść. O, wygrałem. Dobra, lecimy na jedną rundę. Ok, jesteśmy. To będzie rundka solo. Łóżko zabudujemy na szybko. No to idziemy na środek. Chyba bloków mi nie wystarczy. Trochę lipa. Dobra, wracamy. Trochę mam tego złota i żelaza. Pyk, kupione. Ok.
Idziemy po te emeraldy. Kiedyś tutaj opłacało się witać tych graczy, ale teraz się nie opłaca, bo nawet dali takie limity, żeby za często nie witać tych graczy. Że co kilka minut trzeba, czy co kilkadziesiąt. Kiedyś to było fajne, bo można było sobie na VIP'a uzbierać lub taką disco zbroję, powiedzmy w miesiąc. Teraz to już 10 miesięcy zbierania na ludzie. Takich powiedzmy 700 monet. Już tyle nowych osób nie dołącza. Dobra. Tutaj chyba typa nie ma. Nie, to moja baza. Dobra, kupimy sobie mieczyk. Przydałoby się jeszcze enchanty, ale diaksów nie mam. Dobra, jeszcze coś sobie kupimy. Zbrojkę. No łuk też się przyda. Nie mam na strzałę. Dobra, już. Trochę mało, ale wystarczy. Wbijajcie na serwer undercraft.pl na tryb CHESTPVP. Wszystko jest dopracowane. Pewnie jak oglądacie ten odcinek, to już wystartował, albo start jest blisko. 5 stycznia, godzina 15:30. Strzelimy sobie. Pyk. Chyba łatwo z nim pójdzie. Wiedziałem. Niezłe strefy weszły. Szybko kilof kupiliśmy sobie. Nie, trzeba jeszcze siekierkę. Dobra. Nic mu to nie dało. Zaraz się chyba zrespi. Albo nie. O, idzie tu jeden taki typek. Widać, że nie ogarnia. Okej. Łatwo z nim pójdzie. Spadł.
Mamy speeda. Dwójka. Dobra, zniszczymy im łóżko. Cofnę się jeszcze. Coś kupię za te diaksy. Ochronę. Łatwo go porobię. Widać, że średnio ogarnia. No, łatwo poszło. Pora go rozwalić. Nie ma sojuszu. Ktoś tu musi zginąć. Cyk, cyk, cyk. Zabity. Wygrana. Łatwo poszło. No to lecimy na kolejną rundkę. Wystartowała kolejna runda. Teraz jestem z bocianem i z jakimś randomem. Kupujemy wełnę, mieczyk i lecimy na nich. Nie lubię tej mapy. Moim zdaniem jest dziwna. Dobra, kupimy sobie wełnę. Diamenty są. Ok, wracam. Coś kupię. Jakieś ulepszenie. Szukamy ludzi. Spadłem. Przez to, że się zbugowałem.
O, udało mi się. Niepotrzebnie chciałem robić takie parkury. No i kolejna osoba, która spada przez to, że są bugi. RIP Bocian. Kiedyś był ten anti-cheat i teraz znowu jest i banuje graczy. Znowu technik się postarał i to ogarnął. Zniszczyli nam łóżko. Nie dziwię się, jak tego nikt nie pilnował. A to my idziemy do nich. Biją bociana. VIP ci dużo nie dał. Liczą się umiejętności. I ziomkowie. Kolejny ban za cheaty. Dobra. Załatwieni.
Kurde. Jebaniutki. No i przegraliśmy. Bo cię na pewno z nim nie wygra. To było.
We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.